Słuchajcie, dostałem takiego SMS-a, że na koncie YouTube'a Andy Choinski, bardzo zasłużona postać, jest jego nowy, bardzo ważny i sensacyjny, no i bardzo bulwersujący materiał. Wrzucamy go tutaj na razie na kamerę, żeby to zostało.
Wszyscy znają już teraz doktora Rashida Buttar. Jest bardzo aktywny na internecie ostatnio. To kolejny lekarz mówiący o zagrożeniach i niebezpieczeństwach związanych z pandemią koronawirusa. W tym wideo dr Buttar wygłosi apel do wszystkich z powodu bardzo ważnej sprawy. Kongres amerykański chce wprowadzić nowe prawo pod nazwą HR 6666. A jaka ładna liczba, nieprawdaż? Które będzie pozwalało oficjelom wchodzić do naszych domów i identyfikować ludzi chorych na COVID-19. Będą oni mieli także prawo, aby zabierać takich ludzi z domu i zamykać ich na kwarantannie bez ich osobistej zgody. Congressman Bobby Rush z Illinois, który sponsoruje tą ustawę, mam nadzieję, że nie dostanie się do kongresu na następną kadencję, gdyż nie wygra wyborów w tym roku, a prezydent Trump nie podpisze tej ustawy, aby weszła w życie. Posłuchajmy więc apelu doktora Buttara.
All right, let's try this again.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Hopefully this is working.
Miejmy nadzieję, że to działa.
I don't know exactly what happened, but regardless, somebody tell me if I've got a sound.
Nie wiem dokładnie, co się stało, ale niezależnie od tego, niech ktoś mi powie, jeśli mamy jakiś dźwięk.
Somebody can tell me.
Ktoś mi powie?
Anybody, just post something.
Niech ktoś po prostu coś opublikuje. Czy możemy przejść do advancedmedicine.com i zobaczyć, czy nadajemy na żywo?
Yeah, can you go to advancedmedicine.com and you'll see the live stream coming through there? You should be able to see people saying that it's coming through.
I powinieneś być w stanie sprawdzić, czy ludzie mówią, że to przechodzi na żywo na advancedmedicine.com.
This is the homepage, advancedmedicine.com. If I've got confirmation, as soon as I have confirmation that you guys can't hear me, we're going to go ahead and I'm going to tell you this.
Jeśli dostanę potwierdzenie, że mnie słyszycie, pójdziemy dalej i powiem wam to.
This is something that wasn't planned.
To coś, co nie było zaplanowane.
You see anybody they're hearing me?
Widzisz, czy ktoś coś mówi, że słyszy mnie?
On Instagram, but yes, live stream, good.
Instagram. Jesteśmy na żywo, okej, jest dobrze, perfekt.
Okay, perfect.
Dobra, idealnie, wszyscy mnie usłyszycie.
So everybody can hear me. Thank you guys for tuning in.
Dziękuję wam za dostrojenie się.
You guys got to let everybody know this message that I'm about to give you, because this is something that I just found out.
Musicie wszystkim dać znać o tej wiadomości, którą wam przekazuję, bo właśnie się o niej dowiedziałem.
It's beyond belief.
To jest nie do uwierzenia. Dotyczy to uchwały Kongresu,
This is regarding a House resolution that was initiated on May 1st this year, like 4, 5, 6 days ago.
która była zainicjowana 1 maja tego roku. Jak 4, 5, 6 dni temu.
I don't even know what day it is right now, but it was May 1st introduced into the U.S.
Nawet nie wiem, jaki jest dzień teraz, ale została wprowadzona do Kongresu Stanów Zjednoczonych.
Congress. It's a House Resolution 6666.
To rezolucja Kongresu 6666. To nie jest przesada.
That is not an exaggeration. I have no idea how this works, but this is what the actual House Resolution number is, 6666.
Nie mam pojęcia, jak to działa, ale to właśnie numer rezolucji Izby to 6666.
And I'm going to read you what that House resolution is.
Przeczytam Ci, czym jest ta rezolucja Kongresu.
Upewnij się, że przekażesz to każdej osobie, którą znasz.
Please make sure that you pass this on to every single person that you know. I don't care whether you're in the United States or not.
Nie obchodzi mnie, czy jesteś w Stanach, czy nie, musisz przekazać tą informację.
You got to get this information out. House Rule 66 or House Resolution 6666 is for COVID-19 testing, reaching, and contacting everyone Act.
Ustawa Kongresu 66 lub rezolucja Kongresu 6666 jest dla COVID-19. Ustawa o dotarciu do wszystkich osób i kontaktowaniu się z nimi.
The acronym is TRACE Act. Again, TRACE Act stands for Testing, Reaching, and Contacting Everyone.
W skrócie jest to akt śledzenia. Ponownie, akt śledzenia dotyczy testowania i skontaktowania się ze wszystkimi.
It was introduced by Bobby Rush, who is a Democrat from the state of Illinois.
Był wprowadzony przez Bobby Rush, który jest demokratą ze stanu Illinois.
And they have introduced this bill into the House, and they're going to roll this out from a testing standpoint in Ventura County, California, which happens to be where I'm at right now.
Wprowadził tę ustawę do Kongresu i zamierzają to wprowadzić z testowego punktu widzenia w Ventura County w Kalifornii, w którym akurat teraz jestem.
And I couldn't believe that I heard this, but basically this act is to allow individuals to come into your house, and if you've got a cough, or somebody in your family has a cough, or you have a fever, or anything that they determine that shows that you have COVID-19, regardless of if you've been tested or not.
Nie mogłem uwierzyć, że to usłyszałem, ale w zasadzie ten akt ma pozwolić jednostkom wejść do twojego domu. Jeśli masz kaszel, albo ktoś z twojej rodziny ma kaszel, albo oni, albo masz gorączkę, albo cokolwiek, co ustalą, albo oni, albo masz gorączkę, albo cokolwiek, co ustalą, że pokazuje, że masz COVID-19, bez znaczenia, czy zostałeś przetestowany, czy nie, będą również testować ludzi.
They will also test people, <clears throat> but remember that testing already has been shown to be there to be a high rate of false positives.
Pamiętaj jednak, że testy, jak okazało się, mają duży wskaźnik fałszywie pozytywnych rezultatów.
False positives meaning you don't have COVID-19, but the test shows it's false positive.
Fałszywie pozytywnych, co oznacza, że nie masz COVID-19, ale test pokazuje, że jest fałszywie dodatni.
It's showing up as positive, so they call it a false positive. We already know from the studies previously done as far back as 1984, but as recently as 2018, that individuals that did not have COVID-19 or coronavirus, even in the cat model, cats that had never been exposed to coronavirus, tested positive if they had had a flu shot, if they had the trivalent or the covalent flu shot.
Nazywają to fałszywie pozytywnym. Wiemy już z badań, wcześniej zrobionych już w 1984 roku, ale ostatnio w 2018 roku, że osoba, która nie miała COVID-19 czy wirusa korony, nawet w modelowych testach na kotach, które nigdy nie były narażone na wirusa, wykazały pozytywne testy, jeśli miały wstrzykniętą szczepionkę grypy, jeśli mieli trójwartościową szczepionkę przeciw grypie.
And we don't know about the H1N1 shot. We don't know about the herpes zoster shot, the shingle shot.
Nie wiemy nic, czy to był zastrzyk A1N1, nie wiemy, czy to był zastrzyk na opryszczkę, czy zastrzyk na półpaśca.
There's many other vaccines that people have gotten. We have no idea if people are going to be testing positive, have false positives based upon those tests.
Istnieje wiele innych szczepionek, które otrzymali ludzie. Nie mamy pojęcia, czy ludzie będą testować pozytywnie, mają fałszywie dodatnie wyniki oparte na tych testach.
So the point is that the chance of them testing someone and them being positive is pretty doggone high, even if the person doesn't have COVID-19.
Więc chodzi o to, że szansa na przetestowanie kogoś z pozytywnym testem, a potem bycie pozytywnym jest bardzo wysoka, nawet jeśli osoba nie ma COVID-19.
But they're going to use that to pull you or your loved ones, especially your children, away under pretense of public safety.
Ale użyją tego, by wyciągnąć ciebie lub kogoś z twoich bliskich, zwłaszcza dzieci, pod pretekstem bezpieczeństwa publicznego.
They're going to say that your child has to be removed from you because you have COVID-19, and so to protect your child, we're going to take that child.
Powiedzą, że twoje dziecko musi zostać zabrane tobie, ponieważ masz COVID-19 i tak, aby uchronić to dziecko, zamierzamy je od ciebie zabrać.
Or we're going to take your grandmother or your father or you and put you into quarantine.
Albo zabierzemy twoją babcię, ojca albo ciebie i poddamy cię kwarantannie.
This is a load of rubbish, because if you're in your home isolated, who are you going to expose?
To jest kupa śmieci, bo jeśli jesteś w domu odizolowany, to kogo masz narazić?
All right? And if they're going to try to take you away from your family, the chances of you having infected your family, even if you did really have COVID-19, is about 99.9%.
W porządku. A jeśli zamierzają zabrać cię z dala od rodziny, szanse są, że zaraziłeś swoją rodzinę, nawet jeśli naprawdę miałeś COVID-19, wynoszą około 99,9%.
So this is a bunch of BS.
Więc to jest kupa głów.
They're using this as an attempt to further divide us as individuals.
Tak, wykorzystują to jako próbę dalszego podziału nas na jednostki i oddzielenia nas od przyjaciół, z naszych kręgów społecznościowych.
It divided us from our friends, from our social circles. Now They're dividing us from our own family units.
Teraz oddzielają nas od naszych własnych rodzinnych jednostek.
This is the most ominous sign so far that we have seen.
To najbardziej złowieszcze znaki, jakie widzieliśmy.
I want you to all wake up.
Chcę, żebyście wszyscy się obudzili.
I want you to pass this information on.
Chcę, żebyście przekazali tę informację dalej.
I want you to tell every single person that you know what's happening.
Chcę, abyś powiedział każdej osobie, którą znasz, co się dzieje.
If you're not in the United States, I don't care.
Jeśli nie jesteś w Stanach Zjednoczonych, nie obchodzi mnie to.
It's coming to your country as well. And if you're in the United States, you need to contact your representatives.
Będzie to wprowadzone w twoim kraju także. Jeśli jesteś w Stanach Zjednoczonych, musisz skontaktować się ze swoimi przedstawicielami teraz.
Right now, if you go to askdrbuttar.com/ask, right underneath my image, you'll see that link.
Jeśli pójdziecie na askdrbuttar.com ask, pod moim wizerunkiem zobaczycie ten link.
Go to that website, follow the information that's asking, enter that information in, and then you're going to be taken to a page.
Wejdź na tą stronę, postępuj zgodnie z informacjami, o które pytają.
The first one is a petition.
Prowadź te informacje, a następnie zostaniesz przeniesiony na stronę.
It's a petition about censorship against media that mainstream media has right now, as well as social platforms.
Pierwsza to petycja. To petycja o cenzurze przeciwko mediom, a także platformom społecznościowym.
Sign that petition.
Podpisz petycję.
Second thing is a website or is a link that'll take you to allow you to send any letter that you want to people to elected officials on the municipal level, on the state level, and on the federal level, and tell them that you violently oppose HR 6666.
Drugą rzeczą jest strona internetowa lub jest tam link, który zabierze Cię, aby umożliwić wysłanie dowolnych listów, które chcesz do ludzi, do wybranych urzędników na poziomie gminy, na poziomie państwowym i na poziomie federalnym. Powiedz im, że gwałtownie sprzeciwiasz się HR 6666. Każda osoba musi to zrobić.
Every single person needs to do that right now.
W tej chwili.
You don't have to even know your House members or your representatives or your governor or your mayor.
Nie musisz nawet znać swoich kongresmenów, swoich przedstawicieli, swoich gubernatorów, swoich majorów.
You don't have to have any information.
Nie musisz mieć żadnych informacji.
That link that we have, all you do is type in your name, your email address, and then click on your zip code, and it will automatically find your elected officials, and with one letter, you'll get it to every single person.
Ten link, jaki tu mamy. Wszystko, co musisz robić, to wpisz swoje imię i nazwisko, swój adres e-mailowy, a następnie kliknij na swój kod pocztowy, a automatycznie znajdzie twoich wybranych urzędników. I za pomocą jednego listu dotrzesz do każdej osoby.
It's actually going to work for Australia, and it's also going to work, I think Australia, UK, and Canada.
To działa w Australii, a także myślę, że Australia, Wielka Brytania i w Kanadzie.
I think it's coming down the pipeline.
Myślę, że teraz nad tym pracujemy.
Right now, it may only be working for the U.S., but our plan is within the next couple of days, it will work for elected officials in Australia, in Canada, in the UK, and in the U.S.
Może teraz działa tylko w USA, ale nasz plan jest w ciągu najbliższych kilku dni będzie działać dla wybranych urzędników w Australii, w Kanadzie, Wielkiej Brytanii i w USA.
But right now, it's in the U.S. So write down that you oppose HR 6666, the TRACE Act, the testing, I'm still flustered right now, I can't even say what it is.
Więc zapisz, że sprzeciwiasz się HR 666, akt śledzenia. Nadal jestem zdenerwowany, nie pamiętam, co to było.
The Testing, Reaching, and Contacting Everyone Act.
Akt testowania, docierania i kontaktowania się z każdym.
I want to now read you a quote from a Supreme Court justice, and remember this.
Chcę teraz przeczytać Ci cytat Sądu Najwyższego i pamiętaj o tym.
James Agler Fee said, the privilege against self-incrimination, which is basically to ensure your freedom, and we're talking about the exact same thing here, to ensure your freedom, is neither accorded to the passive resistant nor the person who is ignorant of his rights, nor to one indifferent thereto.
James Agrafy powiedział, że przywilej przeciwko samooskarżeniu, który polega na zapewnieniu Twojej wolności, i mówimy o tym samym tutaj, aby zapewnić Twoją wolność, nie jest przyznawany ani biernemu opornemu, ani osobie, która jest nieświadoma swoich praw, ani też obojętna.
It is a fighting clause.
Jest to klauzula walki, której korzyści można zachować tylko przez ciągłą walkę, nie może być utrzymana przez adwokata lub radcę prawnego.
Its benefits can be retained only by sustained combat. It cannot be retained by attorney or solicitor.
Jest ważna tylko wtedy, gdy domaga się tego osobiście walczący powód.
It is valid only when insisted upon by a belligerent claimant in person, the one who is persuaded by honeyed words or moral suasion to testify or produce rather than to make a last-ditch stand to ensure their own freedom, simply loses the protection.
Osoba przekonana nieistotnymi słowami lub moralną perswazją, która zeznaje lub przedstawia zeznania, zamiast ostatniej linii obrony, aby zapewnić sobie wolność, po prostu traci ochronę.
He must refuse to answer or produce and against all odds.
Musi odmówić odpowiedzi lub zeznań wbrew wszelkim przeciwnościom.
Now, it goes on.
I tak dalej, i tak dalej.
You guys can look up the Quote yourself, Judge James Agrafine, Supreme Court Justice.
Możecie sami znaleźć ten cytat sędzia Jamesa Agrafy, sędzia Sądu Najwyższego.
I want you to remember that this is how it all begins.
Chcę, żebyś pamiętał, że tak to się zaczyna.
Do not sit still.
Nie siedź bezczynnie. Niech wszyscy w twojej sieci społecznościowej wiedzą.
Let everyone in your social network know. Pass this on, pay it forward, because tomorrow it could be your family, in your county, in your state this is going to happen.
Przekaż to dalej, bo jutro może to być w twojej rodzinie, w twoim hrabstwie, w twoim stanie. To się stanie.
If you're in Ventura County, California right now, you need to do something today, because if you don't, tomorrow it's going to be your child or your parent or your spouse that's going to be removed.
Jeśli jesteś teraz w Ventura County w Kalifornii, musisz coś zrobić dzisiaj, bo jeśli nie zrobisz tego, jutro to będzie twoje dziecko, twoi rodzice albo współmałżonek, którzy zostaną zabrani.
It's going to be your brother or your sister.
To będzie twój brat albo siostra, więc musisz coś zrobić teraz.
So you need to do something right now. I will be back this coming Monday, like I'm every Monday evening, New York time, 8:15 p.m.
Wrócę w najbliższy poniedziałek, tak jak to robię w każdy poniedziałek wieczorem, czasu nowojorskiego 8:15 wieczorem.
Central, 8 p.m., 8:15 p.m.
8:15 wieczorem czasu nowojorskiego, aby nagrać moją regularną transmisję na żywo.
New York time, to do my regular live broadcast. So guys, join me, and I'll see you then.
Więc ludzie, dołączcie do mnie. Zobaczymy się wtedy.
It is time to wake up.
Czas się obudzić, z pewnością jest.
Certainly is. Do what needs to be done.
Zróbcie to, co trzeba zrobić.